Stowarzyszenie Producentów Audio-Wideo to jest firma, która organizuje Fryderyki. Zapraszani są do jury znani muzycy i wszyscy mówią, wszyscy jak jeden, że jeszcze nigdy to, co oni wybierali, nie sprawdziło się. <laughs> Teraz uważaj. W skład tego, tego, tej, tej firmy wchodzą ludzie z byłych właśnie firm fonograficznych, zagranicznych i tak dalej. To jest, ja to nazywam Towarzystwo Wzajemnego Lizania się po fiutach. Nic inaczej nie można nazwać. I teraz ta firma powstała, to jest w ogóle paradoks do twojego programu dobry. trzydzieści lat temu, jak oni uznali, że będą walczyć z piractwem i oni produkowali hologramy, my te hologramy takie świecące, jak ktoś nie wie, naklejaliśmy na płyty i mieliśmy oryginalne płyty. Hologramów już nie ma dwadzieścia lat, wszystko jest w internecie, oni nie wydają złotówkę na muzyków, dalej chcą od nas pieniądze.
Aha.
Banda złodziei, już.
A dlaczego? A za co? Jak nie kupujecie hologramów, to... to...
Dlatego, bo, bo się u, zasiedli się, mają...
No tak, ale skąd biorą? Bo no bo ja rozumiem, jak kupowałeś hologram, to im płaciłeś, a teraz im płacisz co?
Nie, nie, nie płacimy, ale oni sobie zdobyli przez te lata u polityków mm, za, e, prawo do pobierania e, tantiem jako organizacja zaufania rządowego czy coś takiego.
Chcą. Okay.
E, to jest coś takiego jak Owsiak, bo ludzie nie wiedzą, załatwił sobie mm, od rządu, tylko nie wiem od którego, ale załatwił sobie, bo jest o tym w internecie, że wiesz, jak fundacja każda musi się rozliczać co roku, nie? Owsiak se załatwił, że może się nie rozliczać pięć lat. I teraz z całym szacunkiem do wielkiej idei, a policz sobie pięć lat po dwieście baniek, to jest miliard.
Ale te, no ale, no ale to się rozlicza rzadziej czy nie rzadziej, to się rozlicza.
No.
No za pięć lat się rozliczy i dalej go z tych pięciu lat rozliczą. To się nie rozliczy z jednego roku z pięciu lat.
No, no, no tak, ale...
No to czy się rozliczasz co miesiąc, czy co roku, to i tak cię prześwietlą. No ja tu nie widzę niebezpieczeństwa.
Tylko, że... Ty, ty, tylko, że...
Znaczy widzę, że jest mu wygodniej na pewno, ale nie widzę tu wała.
Znaczy nie, no chodzi o to, że pieniądze, które są z procentów w tym czasie no, przez pięć lat, nie są własnością fundacji. On może sobie robić z tym, co chce. No taka jest rzecz.
No, no to może tak, z obracania pieniędzmi tak.
Jeżeli ma zgodę z rządu, nie?
Mhm, mhm.
No i to tak mniej więcej wygląda. I teraz słuchajcie, my się zaczęliśmy gotować jako artyści, nie dlatego, że my jesteśmy boomerzy, stare zgredy, już nie chcą nas słuchać, tak?